Maciej Kurzajewski, obecnie szeroko rozpoznawalny jako współprowadzący program Pytanie na śniadanie oraz partner Kasi Cichopek, ma w swojej karierze również głębokie korzenie jako dziennikarz sportowy. Jego ostatni post na Instagramie, pokazujący spotkanie na skoczni narciarskiej w Wiśle z legendami skoków narciarskich Adamem Małyszem i Apoloniuszem Tajnerem, rzuca światło na jego tęsknotę za czasami, gdy sport był jego głównym obszarem dziennikarskim. Zdjęcie, na którym widzimy uśmiechniętego Kurzajewskiego w towarzystwie Małysza i Tajnera, oraz towarzyszący mu opis pełen emocji i wspomnień, wskazują na głęboki sentyment Kurzajewskiego do świata sportu. W swoim poście Kurzajewski podkreśla, jak bardzo ceni sobie chwile spędzone z tymi ikonami skoków narciarskich, wskazując na ich drogę pełną determinacji, pasji i niezłomnej woli osiągania celów jako źródło inspiracji. Jego słowa to było coś więcej niż sport, to było mistrzostwo w najczystszej postaci świadczą o głębokim zrozumieniu i docenieniu sportu jako dziedziny przekraczającej granice zwykłej rywalizacji. Ten nostalgiczny ton postu może sugerować, że po zmianach w T V P i roli w Pytaniu na śniadanie, Kurzajewski rozważa powrót do korzeni swojej kariery w dziennikarstwie sportowym. Jego doświadczenie w tej dziedzinie, połączone z pasją do sportu, mogą stanowić mocny fundament dla ponownego zaangażowania się w sportowe reportaże i analizy. Możliwość powrotu do dziennikarstwa sportowego mógłby być dla Kurzajewskiego sposobem na wykorzystanie swoich kompetencji i zainteresowań w nowy, inspirujący sposób. Jednakże, decyzja o ewentualnym powrocie do świata sportu pozostaje w rękach Kurzajewskiego. Jego obecna pozycja w telewizji i życiu publicznym, a także związki z innymi projektami i osobistymi zaangażowaniami, mogą wpływać na tę decyzję. Niezależnie od wyboru, który podejmie, jego post na Instagramie pokazuje, jak ważne jest pamiętanie o swoich korzeniach i pasjach, które kształtowały naszą karierę i życie. Dziękujemy za to, że jesteście z nami na każdym kroku. Pamiętajcie o zasubskrybowaniu kanału i zostawianiu komentarzy pod filmami, aby mieli okazję spotkać się i podzielić się więcej radością.